Witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj taki krótki update'ik chciałem Wam zrobić z pola arbuzowego, gdzie rosną również cukinie i dynie. I na wstępie dodam tylko, że nie wiem, czy dobrze zrobiłem, ale jakieś półtorej tygodnia temu wyrzuciłem stąd cztery pełne taczki zielska, czyli cztery pełne taczki liści, takich pędów poobcinanych, które nie miały w ogóle zawiązanych owoców. No i sobie tutaj wejdziemy. Myślę, że cukinie to niewiele Was interesują, ale podejdziemy i zobaczymy, jak rosną te inne osobniki. No i tutaj na pierwszy ogień mamy ukrytą dynię Field. Dynia Field już jest pokaźnych rozmiarów. Jak zobaczycie, tutaj rękę do niej przykładam. Myślę, że już z pięć kilo to ma spokojnie. Rośnie sobie ładnie. Tutaj za poradą koleżanki z kanału Mardar, za kolejnym liściem, za owocem obciąłem pęd i wtedy owoc zaczął bardzo ładnie przybierać. I zrobiłem tak, że zostawiłem po jednej dyni na jednym krzaku, żeby miały szansę dojrzeć i miały dużo siły. Tutaj jest kolejna dynia Field z drugiego krzaka. Ta jest już trochę mniejsza. O, jak widzicie, ona się niedawno zawiązała, ale też ładnie sobie rośnie. No i przechodzimy do arbuzów. Tutaj mamy arbuziki takie, które były wysiane z takich kupnych arbuzów. Tutaj w Polsce, jak widzicie, coś się zawiązało, ale nie jest to jakiś mega wielki okaz. Idziemy do kolejnego krzaka. To samo też, jak widzicie, taki mały arbuzioczek się zawiązał. No ale tak jak Wam mówiłem, to są takie słabe krzaczki i oczywiście tak samo jak w tej dyni Field, tutaj są obcięte za kolejnym liściem. Idziemy do kolejnego krzaczka. No ten pierwszy rząd tych krzaków są takie mizerne, bym powiedział, ale jakieś tam owoce zaczynają zawiązywać. Zobaczymy, może coś z tego będzie. Tu też taki mały owocek zawiązany, ale już na ostatnim krzaku z tego samego gatunku, zobaczcie, już mamy ten arbuzik trochę większy. No już powiem tak, że z kilogram waży. Fajnie wygląda. Widzę, że tutaj na tym krzaku jeszcze coś się zawiązało, ale takie zmarnowane, więc oberwiemy, żeby nie przeszkadzało. Takie maleństwo miękkie się zrobiło, więc nie ma sensu tego tutaj trzymać. No idziemy sobie dalej.
Tutaj mamy kolejne krzaczki i arbuziaki wyglądają tak. Nie wiem, czy to jest ten Orangelo. Chyba nie, bo ten Orangelo miał być podłużny, więc to pewnie jest Charleston Grey. Taki tutaj urósł. Dużawy, jak widzicie. Dźwięk jeszcze nie jest taki głuchy. Właśnie nie wiem, kiedy zbierać te arbuzy, ale myślę, że jak zobaczycie ten mój filmik, to tutaj pewnie kilku specjalistów się wypowie. Idziemy dalej. Tu mamy kolejny krzak tego Charleston Greya i jak widzicie drugi zawiązany dosyć spory owoc. O, tak do ręki mojej jest taki duży. I dźwięk też jeszcze nie jest jakiś głuchy. No i idziemy sobie dalej. Tu mamy kolejny krzaczek. Jak widzicie, zielone bardzo ładnie rośnie. Liście ma takie duże, soczyste. No ale ten arbuz już jest inny. No i coś mi tu nie pasuje. Bo takiego, takiego arbuzioka w tym spisie i opisie od koleżanki Mardar nie było. A tutaj przy, z tej strony pola rosną arbuzioki tylko właśnie od koleżanki. Więc taki to tutaj arbuz zaczyna rosnąć, więc jak koleżanka będzie oglądać, może mi podpowie, co to za gatunek. No i idziemy, idziemy dalej. Tu jak widzicie znowu miejsce, gdzie nie mogę przejść. Obrócimy się. No i tak samo wygląda ten arbuziok tutaj ukryty, jak ten, którego Wam przed chwilą pokazywałem. Chyba z tego samego krzaka nawet jest. No dobra, idziemy jeszcze troszkę dalej. No i pokażę Wam, tutaj są dwa kolejne, też takie same. Ja nie wiem, bo jeszcze miałem właśnie ten Oran, Orangelo, Orangeglo. Nie wiem, czy to jest ten, czy też nie. Tutaj jest jeden, tu jest kolejny i tu jest jeszcze jakiś mały zawiązany. O! A tego to chyba nie widziałem. Skubany, jak on się tu ukrył. Zobaczcie jaki. Zaraz go obejrzymy. Zobaczcie jaki, jaki duży.
Elegancko. No kurczę. Ze dwa kilo już waży, naprawdę taki baryłkowaty. No i tu mamy jeszcze taki podłużny. No to mi się wydaje, że właśnie to są te pomarańczowe w środku, bo one u koleżanki Mardar były właśnie takie jasne i podłużne. No ten jeszcze nie jest duży. Tutaj mam taki sam gatunek, ale jest już dużo większy. No nie chcę, nie chcę go urwać, ale powiem wam, że on już dobre pięć kilo waży. No, także tak wyglądają arbuzioki. Arbuzioczki. I jeszcze tutaj przejdziemy. Pokażę wam jeszcze jedną dynię Field. Tak ją puściłem tutaj trochę w bok na takie krzakulce, które mam. I też już jest kawał dyni. Także wszystko rośnie, powiem wam, elegancko według mnie. Przynajmniej jak na pierwszy rok uprawy arbuzów, to jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. No i to było na tyle dzisiaj, taki krótki update z arbuzowego zakątka. Trzymajcie się, na razie. Cześć.